Cześć! W tym odcinku poznacie Xiaomi 13T Pro, czyli jak sama nazwa wskazuje, bardziej dopasionego brata niedawno recenzowanej zwykłej 13T. Oba te telefony różnią się od siebie tylko kilkoma szczegółami, więc wybierając któryś z nich, dobrze się zastanówcie, na co postawić. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam pomoże w wyborze. Zaczynamy! Kiedy mówimy o budowie modelu Xiaomi 13T Pro, to jest jedna różnica w stosunku do wersji 13T. Mowa tu o wadze. Wersja ze szkłem waży 206 gramów, a wersja z pokryciem plecków sztuczną skórą 200 gramów. Cała reszta jest identiko, łącznie z płaskim ekranem o przekątnej 6,67 cala. Więc co do jego poręczności to tak samo, obsługa jedną ręką do najwygodniejszych nie należy, gdy mamy mniejsze dłonie. Przy recenzji Xiaomi 13T nie wspomniałem o koszmarze czyszczenia czarnej wersji kolorystycznej, więc od razu załóżcie etui ochronne, które jest w zestawie, aby telefon schludnie się prezentował. Szkło na froncie to znów Gorilla Glass 5, co zapewnia dobrą ochronę. Co więcej, fabrycznie naklejona folia ochronna jest, co jest fajnym uzupełnieniem. Ramki są plastikowe, ale dobrze wykonane i sprawiają wrażenie solidnych, choć dla miłośników materiałów premium może to być pewien minus. Design ogromnej wyspy z aparatami też jest identiko, zresztą mamy tutaj takie same aparaty, a o różnicach software'owych dowiecie się później. W kwestii odporności mamy IP68 i to przyjemna wiadomość dla tych, którzy często korzystają ze smartfona w różnych warunkach pogodowych lub na plaży. Jeśli chodzi o elementy obudowy, na górnej ramce znajdziemy dodatkowy wylot dla głośnika górnego, diodę IR i dwa mikrofony. Z boku są przyciski głośności oraz odblokowania umieszczone na komfortowej wysokości. Na dolnej ramce mamy tack na dwie karty SIM, ale brak slotu na karty microSD to pewien minus. Oprócz tego znajdziemy tu gniazdo USB-C i drugi głośnik stereo. Co do udźwiękowienia warto zauważyć, że głośniki stereo są bardzo dobrej jakości. W porównaniu z flagowcami delikatnie im ustępują pod względem podbicia basowego i głębi dźwięku, ale niewiele im brakuje do tego bardziej premium standardu. W modelu Xiaomi 13T Pro ekran również jest jednym z największych atutów tej serii. Ponownie mamy do czynienia z matrycą AMOLED, która oferuje odświeżanie maksymalnie 144 Hz. Cecha ta stanowi rzadkość wśród współczesnych smartfonów. Rozdzielczość to Full HD+, obraz prezentuje się bardzo ostro i z pełnią detali. Maksymalna jasność to aż 2600 nitów w trybie automatycznym i 1200 nitów w trybie manualnym, co sprawia, że smartfon świetnie radzi sobie nawet w najbardziej nasłonecznione dni.
Jeśli chodzi o standardy i certyfikaty, to ekran obsługuje HDR10, HDR10+ i Dolby Vision, a także oferuje pełne pokrycie palety kolorów DCI-P3. Dzięki tym cechom obraz jest niezwykle żywy i dynamiczny. Dla entuzjastów gier również warto wspomnieć o odświeżeniu dotyku na poziomie 480 Hz, co zdecydowanie poprawia czas reakcji na dotyk. Podsumowując, to jest bez wątpienia ekran flagowy, który zasługuje na duże uznanie. Co do czytnika linii papilarnych umieszczonego w ekranie, działa on bardzo sprawnie i precyzyjnie. Jego lokalizacja niestety może być uznana za wadę, jest on umieszczony dość nisko, co może utrudniać jego obsługę dla niektórych osób. Osobiście preferuję, gdy czytnik jest umiejscowiony nieco wyżej, ale jak zwykle taką sytuację zastajemy dopiero we flagowcach, ale takich pełną gębą. Jeśli chodzi o wydajność w Xiaomi 13T Pro, mamy tu naprawdę mocny sprzęt. Telefon jest napędzany przez procesor MediaTek Dimensity 9200+, który jest wykonany w technologii 4-nanometrowej. I to jest, no okej, powiedzmy, że jeden z flagowych procesorów i zdecydowanie jeden z najmocniejszych punktów tego modelu. Co więcej, dzięki temu układowi Xiaomi 13T Pro obsługuje nagrywanie wideo w jakości 4K przy 60 klatkach na sekundę oraz 8K przy 24 klatkach na sekundę. Jeśli spojrzymy na test syntetyczny Geekbench 6, to wersja Pro zdobyła więcej punktów, ale do flagowej serii 13 trochę mu brakuje. Co do odczuwalnej prędkości działania, to jest ona podobna jak i u słabszego brata. Telefon działa bardzo szybko, mamy poczucie, jakbyśmy obcowali z flagowcem. W tym modelu procesora również postawiono na jak najszybsze procesowanie obrazu, co świetnie widać przy zdjęciach nocnych, których zrobienie trwa dosłownie chwilę. Gry możemy ustawić w najwyższych ustawieniach graficznych, więc jest to dobry sprzęt dla graczy. Co do pamięci, model, który mam w teście, jest wyposażony w 12-gigabajtową pamięć RAM w najnowszej technologii LPDDR5X, co zapewnia sporą szybkość i efektywność. Wewnętrzna pamięć tego urządzenia to 512 GB w standardzie UFS 4.0, czyli tutaj też Xiaomi nie oszczędzało, bo mamy nowoczesną, szybką pamięć. Jeśli chodzi o zarządzanie ciepłem, to ten model, tak jak w zwykłym 13T, korzysta z największej, jaką marka stworzyła do tej pory, komory do odprowadzania ciepła, czym Xiaomi mocno się chwali. I o ile 13T robił się bardziej ciepły w moich testach, tak tutaj jest zaskakująco dobrze, bo przy dłuższym katowaniu telefonu nawet nie zrobił się ani razu ciepły. Napędzający Xiaomi 13T Pro akumulator ma pojemność 5000 mAh. Przy oszczędnym użytkowaniu telefonu można spodziewać się półtora dnia pracy na jednym ładowaniu, co jest zadowalającym wynikiem. Dodatkowo urządzenie obsługuje szybkie ładowanie mocy do 120 W, co pozwala na naładowanie telefonu do 100% w około 20 minut. Okupione to jest sporej wielkości ładowarką, ale come on, jeśli w ciągu dnia pada Wam telefon na mieście, to możecie odwiedzić kawiarnię, podpiąć się do gniazdka i w czasie, gdy smakujecie się swoją cappucciną,
All I wanted was a cappuccino.
Telefon zdąży się naładować do pełna. Nie wszystko jednak jest tak pięknie i kolorowo, bo brak tu bezprzewodowego ładowania, co może być minusem dla niektórych osób, np. tych, które mają ładowarki indukcyjne w swoich autach i nie chcą pierdzielić się z kablami. W kwestii komunikacji Xiaomi 13T Pro nie pozostaje w tyle za konkurencją. Model ten oferuje wsparcie dla najnowszych standardów łączności, takich jak Wi-Fi 6 i 7, Bluetooth 5.4, oprócz tego jest łączność z siecią 5G, która niestety wciąż rozwija się w żółwim tempie, ale mamy eSIM, o którego zaletach mówiłem w odcinku o zwykłym 13T. Jeszcze jest NFC do płatności zbliżeniowych. Przechodzimy do aparatów. W przypadku kamery do selfie Xiaomi 13T Pro oferuje 20-megapikselowy sensor produkcji Sony IMX596 ze światłem 2.2. Co warto podkreślić, to to, że aparat wspiera funkcję HDR, rejestruje sporo detali i dobrze radzi sobie w różnym oświetleniu. Efekt bokeh jest precyzyjny, ale tonacja skóry jest nie do końca naturalna, chociaż mam wrażenie, że i tak lepiej wychodzi niż w przypadku Xiaomi 13T. Minusem jest nagrywanie maksymalnie tylko w jakości Full HD z 30 klatkami na sekundę. Poza tym nagrania z frontalnego aparatu oceniam pozytywnie. Przechodzimy na tył. Pierwszy aparat w Xiaomi 13T Pro wykorzystuje 50-megapikselowy sensor Sony IMX707 z przesłoną 1.9 i wsparciem optycznej stabilizacji obrazu. Zanim przejdziemy do omawiania jakości zdjęć, warto zauważyć, że Xiaomi daje nam możliwość wyboru między dwoma głównymi trybami fotograficznymi. Są to filtry Leica Vibrant, który oferuje bogatsze kolory i lepszy zakres dynamiczny, oraz filtr Leica Authentic, który zapewnia bardziej naturalne i realistyczne odwzorowanie kolorów. Osobiście zdecydowałem się na filtr Authentic, który w moim odczuciu daje bardziej zrównoważone i naturalne zdjęcia. Z domyślnych ustawień zdjęcia są zapisywane w rozdzielczości 12 megapikseli i mają opcjonalne wsparcie HDR. Jakość tych zdjęć jest naprawdę imponująca, są niezwykle szczegółowe, z wyrazistymi kontrastami i świetną dynamiką. Warto dodać, że jest również możliwość zrobienia zdjęcia w pełnej 50-megapikselowej rozdzielczości, tylko trzeba pamiętać, że takie foto zajmuje dużo więcej miejsca w pamięci. W nocy aparat nie zawodzi, zdjęcia zachowują naturalność z umiarkowaną saturacją kolorów i zadowalającym odwzorowaniem szczegółów w cieniach. Zauważalne są pewne rozmazania przy powiększeniu obrazu, ale ogólnie rzecz biorąc aparat radzi sobie nocą bardzo dobrze i w średniej klasie smartfonów zajmuje podium, jeśli chodzi o nocne możliwości fotograficzne. Co do drugiego aparatu mamy do czynienia z 50-megapikselowym teleobiektywem, również z przesłoną 1.9. Oferuje on optyczne przybliżenie do dwukrotności, po czym korzysta z cyfrowego zoomu. Do pięciokrotnego przybliżenia jakość zdjęć jest jeszcze zadowalająca, ale po przekroczeniu tej granicy zaczynamy zauważać efekty pracy algorytmów i coraz więcej zakłóceń na zdjęciach.
Końcowy aparat to ultra szerokokątny sensor o rozdzielczości 12 megapikseli i przesłonie 2,2. Kolory na zdjęciach tego aparatu tym razem nie różnią się aż tak bardzo od tych z głównego sensora, a automatyczna regulacja ekspozycji nie jest już dla niego wyzwaniem. Dynamika zdjęć jest przyzwoita, a poziom detali również satysfakcjonujący. Co ciekawe, efekt rybiego oka jest minimalny, co jest plusem. Aparat oferuje również tryb nocny, ale efekty wciąż są mizerne. Co do filmów, to jak wspomniałem wcześniej, duża moc procesora uwolniła nam pożądane nagrywanie w 4K z 60 klatkami na sekundę. We wszystkich rozdzielczościach widać dobrą ostrość, niewielkie smużenie obrazu i ładnie odwzorowane kolory. Stabilizacja obrazu działa bardzo dobrze. Tutaj też, podobnie jak w Xiaomi 13T, nie widzę większej potrzeby dopalania dodatkową stabilizacją, bo różnice są niewielkie, a tracimy odrobinę kadru. Jest jeszcze różnica w stosunku do słabszego brata, a polega ona na tym, że Xiaomi 13T Pro może nagrywać w 10-bitowym logu. To co to oznacza? Że mamy tutaj namiastkę profesjonalnej kamery filmowej lub bezlusterkowca. Fajna sprawa dla osób stawiających swoje pierwsze kroki w bardziej profesjonalnych tematach filmowych. Nie, nie takich. Ok, przechodzimy do podsumowania, jakie są zalety Xiaomi 13T Pro. Bogata zawartość pudełka, czyli ładowarka i etui, flagowy ekran, wydajny procesor i pamięć RAM, certyfikat odporności IP68, dobre głośniki stereo, bardzo dobry zestaw tylnych aparatów, zwłaszcza jeżeli chodzi o główną jednostkę. A teraz czas na wady, a są to czarna wersja kolorystyczna okrutnie zbiera odciski palców, brak rozszerzenia pamięcią microSD, chociaż 512 GB spokojnie starczy na lata, plastikowe ramki obudowy, brak tak zwanych efektów filmowych i trybu klonowania w apce aparatu. I to by było tyle na dziś. Klikajcie w link, który umieściłem w opisie odcinka, by sprawdzić aktualną cenę tego modelu. A teraz zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, wbijajcie na Insta. Widzimy się już wkrótce. Cześć!